O. Stanę sobie. No to jest konfig siatki, jak widać. Będzie malowane siedzenie na czerwono. Yy, nie, nie. Tak jak oryginalnie. Nie wiem. Nie wiem, to oryginalnie chyba malowali w kolorze korpusu. Kolor siatki jest. Przedni obciążnik. Obciążniki te na koła takie. Błotniki, ale jeszcze nie mam przetłumaczone. To są, to są nalepki, te naklejki. Czarno, cza, czarne albo te srebrne, te na, na, naklejki takie. I kabina. Kabina jeszcze nie ma szyb, więc jest jeszcze nieskończona. No i kolorki. Ja jeszcze pododaję. Na razie tyle dodałem, żeby były. I jeszcze tutaj korpusy są, nie? Kolorki. Stare jakieś takie i tak dalej, nie? I tyle.